Wtedy siadasz mi na kolana i przypinam cię ciasno do siebie w czterech miejscach. Tutaj za te dwie klamry po boku i kolejne dwie, które znajdują się na twoich ramionach. Od tego momentu siedzimy już sobie razem ciasno do siebie przypięci i czekamy do wysokości trzy tysiące metrów. Na tej wysokości otwieramy drzwi, wpada sobie powietrze do środka, no i co? Trzeba stamtąd wyskoczyć, ale zanim wyskoczymy, musimy znaleźć się w drzwiach, więc podsuwamy się do drzwi. Nogi. Tak jest, super. Ręce, głowa.
Startować można, nie można wyskakiwać.
No i będzie bujanie i po bujaniu hopsa, tak? Pamiętaj, że ty nie bujasz.
Enik całe życie buja, więc mu łatwo przyjdzie.
Ja będę bujał? Dokładnie, ja umiem. Ja mam certyfikat z bujania, <laughs> także ja nas wybujam z tego samolotu. Za samolotem nogi pamiętaj, żeby zagiąć, głowa patrzy się przed siebie, nie na ziemię i dopiero jak poklepie, skrzydła rozkładamy. Prościutkie, nie?
My zrobimy to wszystko dużo lepiej, nie? Bo jesteśmy lepsi, nie?
Się okaże.
No lecimy!
<laughs> Odwrotu nie ma.
Nie ma.
Nie ma. Wyjście tylko jedno, tam przy drzwi. Tak jest. Geografię kolega, nie?
Chyba tak.
Jak tam połowa drogi, słuchaj, z nami.
Na razie luzik.
Jest luzik?
Jest.
No i to mi się podoba.
Gorzej jak się drzwi otworzą.
Właśnie, wtedy będzie, ale o to chodzi w końcu, tak? Żeby można się pobawić.
Będzie dobrze.
Słuchaj, jeszcze półtora tysiąca metrów i co? Będziemy sobie stąd wyskakiwać.
No pewnie.
Jakieś pozdrowienia przed skokiem do kogoś?
Dla żony.
Do żony, która jest tutaj, nie?
No.
Towarzyszka nie doli? Czy doli? Doli, dobra.
Doli, doli.
Dobra, udanej zabawy ci życzę.
Nie mów inaczej.
Przybij piąteczkę, żeby się udało.
Dzięki.
To widzimy się.
Here's your story, let's begin. The water's fine, come on, dive in. The future's here, it's right before your eyes. Step by step, you're on your way. You're welcome to a brighter day. Don't you know it feels good to be alive? You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could.
No jak tam? Ale zajebiście! <laughs> Kurwa! O, masakra! Ale przeżycie! Wow!
Na odmulenie, lepsze obsady.
Wow!
Jak tam dotleniłeś się troszeczkę?
The world is here, let's take For a ride. You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Larger, larger than, bigger, bigger than, living hopes and dreams. Every boy and girl, higher, higher than, brighter, brighter than all you.